Cześć, jestem Patrycja. Chciałam się podzielić z Wami moją opinią dotyczącą współpracy z firmą Meditravel, dzięki której pozbyłam się kompleksu, a był bardzo dużym kompleksem dla mnie. Efekty są wow. Nie sądziłam, że będzie taki efekt. Zresztą jak widać, są ząbki równe. Oczywiście bialutkie i zdrowe. Co mogę powiedzieć? Na miejscu jest nasz opiekun, czyli tłumaczka Edyta, która na każde pytanie odpowiada. Jeżeli się stresujesz wizytą, tak jak ja miałam, oczywiście jest przy Tobie i po prostu ten stres znika. Oczywiście, jeżeli masz obawy przed bólem, przed samą wizytą u stomatologa, nie masz się czego bać. Wizyta pierwsza, która naprawdę przebywa długo, ale jest w ogóle bezbolesna, lekarze są bardzo mili. Polecam i na pewno będę polecać swoim znajomym. No i oczywiście Wam tutaj też polecam z całego serca. Jeżeli masz kompleksy, nie masz po prostu czego się obawiać, bo jak widać efekt jest zadowalający.